Aby otworzyć nowy rachunek, kliknij ikonę Paragony w kolumnie po lewej stronie. Wyświetli się lista dostępnych rachunków. Ich nazwy możesz zdefiniować w iPOS Web. Wybierz rachunek, na którym chcesz rejestrować sprzedaż i zatwierdź zielonym. Wprowadź produkty. Jeśli chcesz zaparkować ten paragon i otworzyć kolejny, możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób: kliknij przycisk Parkuj, wtedy otworzy się pierwszy pusty paragon z listy. Drugi sposób: kliknij w ikonę paragonu i samodzielnie wybierz kolejny rachunek. Zatwierdź zielonym i przejdź do wprowadzania produktów. Czasami zdarza się, że klienci chcą podzielić rachunek, aby rozliczyć się osobno. Wejdź w paragony i podświetl rachunek, który chcesz podzielić. Wybierz opcję Przenieś produkty. Z listy po prawej stronie wybierz pozycje, które chcesz przenieść. Jeśli zaznaczysz checkbox, przeniesiesz wszystkie sztuki produktu z tej pozycji. Jeśli chcesz przenieść tylko kilka sztuk, podświetl pozycję i wpisz, ile sztuk chcesz przenieść na inny rachunek, a następnie zatwierdź. Jeśli wszystko się zgadza, wciśnij Nowy paragon. Nowy paragon pojawił się na liście. Zapisane są na nim produkty, które przenieśliśmy przed chwilą z rachunku numer jeden. Jeśli chcesz połączyć kilka rachunków w jeden, zaznacz rachunek, do którego chcesz dołączyć inne paragony. Kliknij Połącz paragon. Wybierz rachunek, który ma zostać dołączony. Kliknij zielony przycisk Połącz. Rachunki zostały połączone. Do każdego zaparkowanego paragonu możesz wrócić i dalej na nim pracować. Aby rozliczyć paragon, przejdź do podsumowania i przyjmij płatność.